Lecimy, bratobójczy bój. Jaguar kontra Jaguar. W czerwonych na bramce Antonio. W zielonych Albert. Lecimy. Ten bratobójczy bój.
Dawaj, dawaj, do góry. Sparring?
Tak, tak, tak. No. Czyli to, co na co dzień.
Oni wszyscy ze sobą, oni wszyscy ze sobą trenują, nie no.
Tak, dlatego oni jeszcze wiedzą, co mogą, z kim mogą, nie?
Prezes Dawid poproszony o podejście w sprawie autobusu.
Także emocje chyba jutro będą dopiero. Jak już tam podzielą, nie? Na grupy. Siedzi. O nie. Czyli co, tu pewnie z tych grup po dwie najlepsze idą do tej najlepszej grupy, czy nie?
Nie wiem, powiem szczerze.
Nie wiem.
Dzisiaj dostanę harmonogram po wynikach, to się Graj, dawaj, dawaj!
Mhm, mhm.
Dwóch rodziców ogląda?
Tak, tak. Czterech, już czterech jest lepiej. Dużo przejechało, nie? Tak, to nie zawsze wszyscy jeżdżą.
Mhm.
Więcej osób zostaje, ale dzisiaj jakoś...
A są to koszta, nie wiem.
No są, są. I czas też, nie?
No.
Już jak oni zaczęli jeździć autokarami, bo jeszcze rok temu to musieliśmy wozić wszędzie, nie? To się i tak jechało, a teraz już autokar i tak jest, to tak w sumie nie trzeba jeździć, nie? Ale fajnie tak popatrzeć. Człowiek trochę od codzienności zapomina się, odcina od problemów jakoś tak.
No tak, tak, zgadzam się.
Fajna rozrywka dla nas też. Więc jak są możliwości, to, to jeździmy.
Stało? Co się stało? Aha, okej.
Zapłacili rodzice za nią siedem stów i oczywiście oni nie pamiętają, nie?
<laughs> No kurczę. Jest.
Oj. To jest dzisiaj co ostatnie mecze, tak?
Mhm. A ja muszę dzisiaj, <laughs> dzisiaj na czterdziestkę.
No to dobrze.
No i jutro, jutro będzie gorzej.
<laughs> Jutro będzie gorzej.
Teraz powinien tam przejechać kamerą. Powiedział pan sędzia, do zobaczenia jutro. <laughs> Graj! To jest fajne. To jest jedenasta.
Z jedenastką. Czerwonych?
To no.
No, Oskar tak, no. A nie, to z jedenastką.
jedenasta.
Jedenastką.
Tam, no na prawej stronie.
A, Jeremi, no.
Mocna lewa noga.
No, no, tak.
Wysoki.
Gabaryty fest, nie?
W miarę zrywny.
Tu, tu lewonożnych jest dużo właśnie mamy, bo i tamten, ten, który jest lewonożny, co kiwogo bramkarz jest lewonożny. Znaczy bram, to nie jest bramkarz, ale no nie mamy bramkarza, więc wszyscy stoją teraz. Więc mamy bardzo dużo. Ten, ten z dwudziestą czwórką też lewonożny, no jakoś tak się namnożyło ich lewusów. Gdzie zawsze deficyt, nie?
No tak, zazwyczaj
A tutaj naprawdę dużo, dużo.
więcej ludzi jest rozwinięte z kulą lewą.
Tak, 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 no.
O, no. Oj.
No, jest gol. dwa zero, czy ile tam? Wyłożenie. Za długo. Ale wybronili. Jak Antek, wszystko będziesz bronił teraz? <laughs> Siedzi. Brawo. Aj.
Połowa meczu za nami. Jeszcze dziesięć minut sparingu. trzy i pół godziny drogi od domu. Siedzi. A nie. A, faul, faul. Dawaj, Kuba, nagrywam. Pokażemy tacie. Dobra? A, blisko było. Siedzi. Brawo. Ojejku. Dawaj, Kuba, do końca. Jest Wiktor. Siedzi bramka. Jeszcze z osiem minut. siedem osiem jakoś.
O! I wbili brameczkę. Nie nagrałem interwencji bąbelka. Ja cię kręcę. O proszę, i kulturalnie, i muzyczka taka, i muzyczka taka. Dawaj, Kuba. Aj. Mało brakło. Antek, będzie brama jakaś? Zieloni zmiana. I rzut rożny. Proszę Państwa. Wieczorem transmisja z studia pomeczowego. Musimy się tylko posilić. Bramka.
Kuba, musisz ze stojącej piłki, bo może nie uznać, nie? Musisz położyć piłkę i dopiero ruszyć, nie? Nie możesz jej tak jakby wrzucać w pole. Bo sędzia nie uznaje potem, nie?
A ja już e, oczywiście, szanowni Państwo, dziękuję serdecznie za dzisiejszy dzień.
No, ale Albert na bramce.
Oczywiście zapraszam jutro już na kolejny dzień naszych zmagań.
Ale mało brakło. Tak, no jutro zaczną się emocje.
Dlatego przypominam, że sześć drużyn pojedzie na wielki finał do Krakowa.
Dzisiaj to taki, taka przystawka. Zobaczymy jutro. Zobaczymy jak z Lechem, z Żninem. Ktoś tam jeszcze Leszno czy coś tam ponoć dobre.
To już są ostatnie mecze, ostatnie sekundy.
Tak zobaczymy. Dobrze, Mieszko. Lewa noga. Siedzi. Ały.
Jutro nasze zmagania rozpoczynamy o godzinie dziewiątej rano.
Rożny. Jeremi na pole karne ustawił się i nikt tego nie przeciął. Co, Antek, mało roboty, co?
Nie ma. Trochę brakło. Siedzi. Ach, pół minuty. Co za podśmiechujki. <laughs> Koniec. Dziękujemy bardzo. Widzimy się na integracji.